Chciała oszukać bank, teraz grozi jej do 8 lat więzienia. We wtorek policjanci zajmujący się przestępczością gospodarczą zatrzymali 25-latkę i udaremnili wyłudzenie kredytu na 15 tysięcy złotych.
Do banku zgłosiła się kilka dni wcześniej, przedkładając fałszywe dokumenty, na podstawie których chciała uzyskać kredyt w wysokości 15 tysięcy złotych. Ustalenia policjantów zajmujących się przestępczością gospodarczą pozwoliły na zatrzymanie kobiety.
Policja nie ujawniła jednak, czy jest to pierwsza próba wyłudzenia kredytu przez kobietę i czy informacje o przestępstwie funkcjonariusze otrzymali z banku, czy też prowadzili wcześniej działania operacyjne w związku z przestępczą działalnością 25-latki.
Kobieta usłyszała już zarzut prokuratorski. Za czyn, którego się dopuściła, grozi jej do 5 lat pozbawienia wolności.
Nie jest to pierwszy i pewnie nie ostatni przypadek próby oszustwa banków. W Gorzowie do takich sytuacji dochodzi coraz częściej, nierzadko 2 razy w ciągu dnia.